Witam, witam wszystkich. No stało się nieszczęście. Wczoraj chciałem pójść na łatwiznę. Yy, chciałem puścić drona przez okno. Niestety ten dron szybko startuje, jest dynamiczny w momencie startu. No i tutaj nie bardzo można tak puszczać z okna, jakby był jeszcze ten yy, balkon, to by było lepiej, ale nie mam balkonu. No i niestety uszkodziłem sobie drona. Chciałem zachód słońca sfocić i sfilmować, bo tu drzewa trochę przeszkadzają, bloki, takie dużej wysokości zrobić zachód słońca. To muszę zawsze wychodzić z dronem, żeby tego. Jest plan taki, żeby odkupić go albo na, naprawić, ostateczność naprawa, bo to podobne koszty są takiego drona. To mówię, stało się, jak się stało, na razie filmów z drona nie będzie, chociaż jak się postaram, to może wkrótce będą, zobaczymy. <laughs> Na głupka wyszedłem, bo mówię, z tego tak się nie powinno dronem latać, no poszedłem na łatwiznę, no chyba, żeby jakieś zabezpieczenia na śmigła, to tego. Ale to znowu by było widać po prostu te zabezpieczenia na filmie przy zachodzie słońca, bo tam jest część nieba obejmuje, to by było widać te osłony. Mógłbym próbować w ten sposób popuścić zabezpieczeniu, ale niestety, niestety rozwaliłem drona za tysiąc, nie, tysiąc siedemset kosztuje cały zestaw, no ale około tysiąca złotych no kosztuje taki dronik. Chciał kupić, a jeszcze zyskuje jeden akumulator. Widzę to, przeglądałem przed chwilą. dziewięć dziewięć siedem leci, tak się trochę dekoncentruję tutaj.
Okazało się, że nie byli to policjanci. Mężczyźni
Jakiś napad na konwojentów, coś takiego.
zaczęli wydawać polecenia: stój, napad, to jest napad.
No, przerobiony radiowóz.
Posiadali oni przy sobie dwie sztuki broni palnej. Wyciągnęli mężczyzn z Seata Toledo i wciągnęli siłą do Volkswagena Transportera, a następnie odjechali kilkaset metrów dalej, gdzie zatrzymali się w takim kompleksie leśnym.
Akurat się wyrwałem. Adrenalina, nie? Bardzo. Ja tam, ja tam biegłem, to ja wypatrzyłem na siatki, na drugie czarny nic, bez, bez koszuli. Wyszedł. Bo, bo jemu w rękach zostało wszystko to moje, bo przez głowę przeszło.
W stosunku do Marka J. padły cztery strzały. Został on postrzelony dwoma strzałami w, w obrębie kończyny górnej. Jeden strzał był w klatkę piersiową oraz jeden w głowę. I to był strzał i rana, która bezpośrednio przyczyniła się do jego zgonu.
Po tej całej sytuacji posypało się całe życie.
Ja bardzo zaczepić, którego dzisiaj nie mieszka ze mną, nie mam z nim kontaktu. Zostaliśmy, mówię, bez, bez niczego, bez środków do życia.
I dramat, właśnie ktoś kogoś zamorduje, jak nieraz komuś tam życzyłem śmierci, ale to jest głupie, bo to bo ktoś może mnie lubić, może mnie nie lubić, ale, ale kogoś innego lubi. Brat z Turcji, pozdrawiam, gruba. Oglądam dziewięć dziewięć siedem, tak mi ktoś namówi do live'a, ale w czasie tych live'ów są różne psikusy robione, także no szczególnie wprowadzanie są w błąd osoby trzecie, przedsiębiorcy. Nie podoba mi się, tyle razy powtarzam, że nie wolno tego robić. Tego robię live'a po dwudziestej trzeciej, kiedy lokale są pozamykane w Łowiczu, żeby mi tu znowu ktoś nie, nie zamówił czegoś. No mówię, będzie to w końcu zgłoszone, jeśli mnie pyszne kropka p l o to poprosi, to będzie tylko raz zgłoszone. Ja się boję robić tych live'ów, bo już nie chciałem się robić, bo, bo rzeczy, kolega też jest atakowany, z którym jeździłem po Polsce. No jakieś komentarze podszywające się pod niego, jakieś profile, nie wiem, no, po prostu jest po chamsku, niektórzy się zachowujecie z was. Tak, poleciałem sobie dronem i <laughs> dron się rozwali, rozwaliłem sobie, kurczę, przez własną głupotę. No.
Oraz środowisko.
Chciałem sobie wygodnie polecieć z, do, z domu. Maciejo, pozdrawiam. Także drona będę musiał odkupić prawdopodobnie. Bo naprawa to nie wiem, czy warto to robić. Sam taki, a ten znowu o dronach jest taki serwis w Krakowie. On dosyć niedrogo robi. To części są tanie, ale robocizna trochę kosztuje. I tam rozwalonego drona od komin oglądałem, jak naprawiał, no to to, to, to robił, doprowadził go do tego, do, do stanu używalności. Ale mimo to nadal jakiś tam błąd wyskakiwał w tym dronie. Nie wszystko mu się udało naprawić. Ale tu u mnie poszedł gimbal od kamery, poszła tasiemka, yy, flex od kamery. To już całą, całą trzeba wymienić, całą tą taśmę. No zwróćcie się, tylko szkoda, miałem inne plany, może wiadomo, czy, czy drzwi do łazienki wymienił, czy inne rzeczy, to, to wszystko się opóźni. No teraz jest ta, ta trzynastka, to, to, to miesiąc to tam się to zwróci, ale dopiero w maju się zwróci, bo to, to co to za trzynastkę, dużo takich zakupów, jak ten zegarek na przykład medyczny. Jak komuś się nudzi, tutaj widzę.
W zorganizowanie tego napadu na pewno brało udział kilka osób.
<laughs> Na policji jest pedał.
Kradzież samochodu, przygotowanie jego.
Nie, no to takie, takie chamskie, chamskie, chamskie es em esy. Już się zaczyna już potwierdzić, odzyskujesz konto, no takie gnojki się tutaj już zaczynają tutaj bawić. Ale ja to wszystko zablokuję. Znaczy tak na, na naprawę to, to trzy miesiące, trzy i pół miesiąca się zwróci, bo teraz po trzy stówy się zarobi. Nawet nie zarobiłem, niestety nie, nie dostanę kasy z YouTube'a teraz za, za ten, za ma, w marcu, za luty, dopiero się skumuluje w, w kwietniu razem z marcowym, bo musi być osiągnięte trzy, trzy stówy muszą być osiągnięte, żeby, żeby była wypłata.
No spokoju też mógłby, ponieważ mógłby się nie zmieścić między futrynami, mógłbym spanikować i zdarza mi się takie coś. Yy, też, no i szeroko okno otwarte, jest zimno, to tak też nie bardzo, to wolę już generalnie po prostu albo w osłonach śmigieł musiałbym wtedy latać, gdzieś tam powiedziałem to. Lepiej bezpiecznie mieć balkon po prostu i to jeszcze na ostatnim piętrze bloku, wtedy nic nie przeszkadza, jedynie ściana bloku przeszkadza, ale, ale to, to można skierować kamerą go do przodu i ten. Ale lepiej latać jednak z ziemi, bo też fałszywie może pokazać, na przykład pokaże sto dwadzieścia metrów, a w rzeczywistości będzie sto trzydzieści pięć metrów. To już nieprzepisowa wysokość. Także mówię, nieszczęście się stało, no zawsze jakieś tam coś. A ostatnio tak, był okres, kiedy w ogóle dron sobie leżał i nie chciałem się nim latać wcale, tego. A gdzie jest kolega, skąd on jest? Musiałby części też sprowadzić. Bo jak są te serwisy takie, takie, to oni mają często z odzysku nawet takie części takiego drona. Na przykład z tego mojego drona się da odzyskać jeszcze ramiona, silniki są sprawne. Co tam, kamera też daje obraz, to nie wiem, czy sam gimbal do kamery wystarczyłoby wymienić, czy, czy trzeba całą kamerę, ale to jest drogie, drogie, najdroższa rzecz. Bo ktoś mi wycenił serwis na tysiąc złotych właśnie. Za tysiąc sto sześćdziesiąt widziałem takiego drona na Allegro. Jakiś komis sprzedaje, ale czy, czy jest sprawny, to jest też pytanie. Bywa tak, że ludzie potrzebują pieniędzy i pozbywają się, ale i sprawnych rzeczy, ale bywa, że może być coś uszkodzone. Kolega oddał uszkodzony aparat do, do Lombardu. Że zawsze ryzyko jakieś istnieje, że może coś być niesprawne. Ale jakby kupił drugiego drona, no jeden akumulator zyskuje wtedy, bo tak wartość tego drona, to bo cały zestaw combo tam tysiąc siedemset pięćdziesiąt czy, czy, czy tysiąc osiemset, ale tam trzeba liczyć trzy baterie, każda bateria kosztuje około dwieście złotych nowa, ponad dwieście złotych. No to już mamy sześćset, no to, to tutaj będzie około tysiąca by był, to, to koszt naprawy taki też tyle wynosi. Ktoś tam sprzedawał też za siedemset pięćdziesiąt chyba drona na O L X-ie, ale tak trochę strach, żeby od osoby prywatnej kupować, bo już jakiegoś Lombardu kupić. dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. No to już Mavic Mi, Mini dwa kosztuje, ale to, to jest właśnie problem. Kupiłbym może i następcę, bo ma może lepszą łączność, bo ten ma problem trochę z łącznością. Traci trochę ten, gubi zasięg tego. Mini to jest taki to słaby, jeśli chodzi o ten zasięg właśnie. Ale znowu kolei baterie już musiałbym zmienić, wszystkie baterie nowe kupować. Zestaw combo chyba ponad trzy tysiące kosztuje chyba, tego Mavic Mini dwa. Tylko jest lepsza transmisja wtedy, jest pewniejsza, pewniejsza łączność, ale to duże koszty po prostu.
Tak jakoś głupio, no dużo nie był używany ten dron, w sumie rozleciał się. Chyba żebym jakiegoś serwis, serwisy są, co skupują drony na części. Trochę odzyskał kasy. Albo na części zamienne.
Informacji
Wtedy, kiedy był Pogorzała, jeszcze był w porządku w miarę, a dzisiaj chamem się zrobił. A po co się, Jakubie, udzielasz tutaj? Bo ty też tam kolegujesz się z tym, z tym debilem, kontrolerem biletów.
Że odezwie się osoba, która posiada informację, bądź uczestniczyła w tym, a nie była sprawcą zabójstwa, w zamian za
Tak oglądam te, znowu nieuważnie oglądam dziewięć dziewięć siedem, a lubię te archiwalie oglądać często.
to jest taki główne narzędzie, które w tej chwili posiadamy śledczy prokuratura.
Tylko sześć osób ogląda, wszyscy poszli spać.
Warto by było myśleć o nie uczestniczyli w tym, nie byli związani z zorganizowaną grupą przestępczą.
Ale może. Ale teksty, co niektórzy piszą, nie będę tego cytował, bo to tylko jest, to się mówi, pożywka dla hejterów. A już tutaj oglądałem te hejterskie kanały, no próbuję to zgłaszać, ale to nic, nic z tego, nic nie, nie daje. Po prostu YouTube uważa, że nic w tym problemu nie, nie ma.
Przypomnę najistotniejsze fakty z akt śledztwa. Do tragedii doszło w okolicy miejscowości Podgórzyce w pobliżu działek rekreacyjnych. To tam bandyci zastrzelili pana Marka.
No zobaczę, może, a może zrobię tak, że kupię drugiego drona, a tamtego próbuję naprawić. Yy, i będę miał dwa drony. <laughs> No też można by tak zrobić. W razie czego miałbym rezerwowy dron. Nie wiem, czy klawie, ta aparatura nie jest przypisana do, do konkretnego drona, czasami nie jest zakodowana, czy można zamiennie aparatury używać, czy tylko pilota po prostu. Bo takie mam wrażenie, jakby, bo weźmy na przykład dwóch ludzi, którzy mają te Maviki, korzystają, na przykład filmują jakieś wydarzenie, coś tego, na przykład te samochody, co były w, yy, i ustawione w serduszko i będą się zakłócać te drony, to jakieś zabezpieczenie musi być chyba. Bo tutaj jest na pewno, że jest połączenie z telefonem, to jest kabelkiem, wtedy dopiero działa ta aparatura. Natomiast jak to jest przez transmisję Wi-Fi, czy on rozpoznaje konkretnego drona, jak było kilka dronów w pobliżu, czy się nie zakłócają właśnie nawzajem. Czy nie okaże się, że będę sterował cudzym dronem na przykład. Ale staram się unikać sytuacji, jeśli patrzę, że na dron radar, że jest w pobliżu inny dron, blisko, to raczej wolałbym nie latać. Że to jest przydatna aplikacja również do tego celu właśnie, żeby wiedzieć, czy nie w pobliżu nie ma innego drona.
Państwa uwagę cytatu moja komenda.
A tak mnie pociągnęło właśnie do nagrywania, ale już wiem, że raczej nie będę mógł wschodu słońca ani zachodu łapać z okna, bo to jest bardzo niebezpieczne, więc
Częściowo każdy z nas Korzysta z internetu,
O wiem, jest, jest ten kod Q R i, i to trzeba chyba właśnie wy tego. Ja to chyba z instrukcji ściągnąłem ten kod, albo z dron, z, z, bo kody Q R z, z kamerek ściągałem do, do, do aplikacji, jak miałem, kupowałem.
Oczywiście mamy po prostu zapytać dyżurnego jednostki, kto jest jego dzielnicowym.
Wyobraźmy sobie, że jestem samotnym mieszkańcem miejskiej policji jego wniosek taki poszło na policji od poprzedniej siódmego do trzeciego wojska roku, które zostały wyprowadzone przez policję dzielnicowego, jeżeli zadzwonię ewentualnie spotkam się dzielnicowym i opowiem tą sytuację tego danej rodziny, tego danego mieszkania.
Nie zawsze w takich sytuacjach naprawdę należy dzwonić. Jeżeli oczywiście jest zagrożenie życia, zdrowia tu i teraz, kiedy trzeba działać natychmiast, trzeba dzwonić na numer alarmowy sto dwanaście. Dzielnicowy nie pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę. Natomiast jeżeli jest to kwestia, że coś słyszymy, nie do końca jesteśmy pewni, czasami to dziecko za głośno płacze, czasami ta żona albo mąż za głośno krzyczy w domu, to jak najbardziej z taką informacją można zgłosić się do dzielnicowego. On może wtedy wejść w to środowisko, rozpytać innych sąsiadów, może przyjść do domu, porozmawiać z
Przemocy, coś mówią u sąsiadów, żeby zgłaszać do, podkablować sąsiadów, jeśli jest przemoc.
Sama, tak,
Tak jak mi sąsiadka raz wezła.
osób do jednej albo dwie osoby, czy mogę się zgłosić do dzielnicowego i to o to, żeby ten w swoim rejonie, mieszkańcy w swoim rejonie, żeby odwiedził moją babcię i zajrzał do niej takiego.
Jeżeli dzielnicowy posiada taką informację,
Bo ktoś nagrał chyba z drona, jak zagląda w okno klatki schodowej.
to też te działania środki społeczne.
Co tam miałem powiedzieć? Dzisiaj już fatalna pogoda. Wczoraj tak ładnie było, chociaż dopiero na wieczór się jednak rozpogodziło i tę koniunkcję jeszcze zobaczyłem. Bo to było już od przedwczoraj się zaczęło zbliżanie tych planet Jowisza i Wenus. Wczoraj było blisko, dzisiaj się zamieniły miejscami te planety. Teraz księżyc świeci, ale za to będzie duży mróz. No idzie zima taka lekka. Nie zanosi się, że było cieplej. Kiedyś ktoś mówili, że może być cieplej, teraz już mówią, że zimno raczej. Nie jest przyjemna pogoda. Ale dronowi to nie przeszkadza. Chyba że jest duży, bardzo duży wiatr, to trochę, to, trochę tam ostrzeżeń dostaje.
Te osoby, które przebywują względem, to są osoby, które no, z przestępcami seksualnymi, jeżeli widzę takie osoby, czy też mogę zgłosić się z tym do dzielnicowego, że widzę tego podejrzanego, jedną rzecz, dzielnicowy zajmie się moją sprawą.
Jak najbardziej dzielnicowy otrzymuje czasami takie informacje i to już później w jego gestii będzie przekazanie do odpowiedniego wydziału, który się zajmie tematem. Natomiast wstępne takie rozpoznanie jak najbardziej to, to jest teren
Już, już ten, ten Gdańsk już się tutaj odzywa.
przesłanie całego, całej sytuacji, całych faktów
Co za, gmo, co za menda yy, zamawia cokolwiek w obcym mieście. I to jeszcze daleko od Łowicza.
rejonie,
Do jakim trzeba być.
do niego można zgłosić się z każdą informacją.
Bardzo często nawet w takich sytuacjach,
No dzisiaj w sumie najbliżej, wczoraj i dzisiaj najbliżej były te dwie planety, które będą się oddalać już od siebie.
na osobę starsze, na przeciętność dla dziecka, na policjanta, to różny problem nawiązuje
Zasz, zaszły za horyzont, teraz księżyc góruje.
przestępstwami czy różnymi oszustwami, które, do których po prostu na danym terenie dochodzi.
Co tam miałem jeszcze powiedzieć? Jutro się dowiem, jakie waloryzacje będą tych rent właśnie. Osobiście się chyba przekonam, bo to jest tak w kalendarzu, ale to też nie powinienem mówić, czy jutro, czy po poniedzieli dostanę, nie wiem. W bądź razie, no, będę wiedział właśnie, jak to, jak to w rzeczywistości wygląda, bo chyba do dwóch i pół tysiąca złotych jest bez podatku, a później już jest naliczany podatek od powyżej tego. Na rower jutro yy, zobaczę, no, yy, bo pogoda się ma popsuć. Ja lubię tam sam takie raczej jeździć, ale, ale mówię, to zależy od pogody. Może być silniejszy wiatr, to już gorzej znoszę, takie przy, przy zimnym powietrzu to mnie zadycha bierze jakaś przy jeździe pod wiatr. Ale staram się zawsze trochę przejechać. Albo kawałeczek na stację, tam czy to sześć kilometrów, trzy kilometry, sześć kilometrów, w zależności gdzie jadę. Czasami dziewięć, dwanaście, różnie. Dużo tam nie jeżdżę, bo pewnie mokry cały jestem. Ale codziennie staram się gdzieś tam przejechać na rowerze, to inaczej się czuję po prostu. Szymon, pozdrawiam. Jakiś komunikat, że nie ma moderatora. No. Szwajbusiewicza nie ma teraz problemu. Zestarzał. Bohatkiewicz teraz prowadzi. dziewięć dziewięć siedem. Ja to się zabezpieczyłem, to powyżej miesiąca yy, ktoś ma suba, dopiero może się udzielać tutaj. Tak to były różne profile z moimi danymi osobowymi. Niestety komentarze są no, do tych hejterskich kanałów, Danpas jeden dwa trzy, to trzeba by pousuwać wszystko. No. Tylko będą tworzone nowe takie. No. Były jakieś takie, takie moje wpadki, po prostu staram się właśnie, żeby tych wpadek nie było. Są montowane różne rzeczy. No. Telefon też powinien blokować, żeby nie było jakichś dzwonienia po prostu w trakcie live'a, ale niestety są psikusy robione. Znowu są oszukiwani przedsiębiorcy. Że ja to mi tu namawiał pewien Marcin, namawiał mnie, żebym, żebym robił live'a, nie chciałem za bardzo.
W końcu się zdecydowałem. Lubię pogadać z ludźmi, jak ktoś mi zadaje pytania, lubię odpowiadać właśnie. Lubię to po prostu, lubię, lubię, lubię się otwierać na ludzi w ten sposób właśnie. Bo tu mam znajomych w całej Polsce, no. Nie tylko w Łowiczu. No ale są chamy po prostu, są czarne owce, jak to się mówi wśród, wśród tych, tych ludzi tutaj. I to wszystko jest nagrywane, co ja tutaj robię, to jest nagrywane. To jest nawet jakby się automatycznie robione, bo kiedyś zdenerwowałem się na tą zmianę numeru, pierwszą zmianę, znaczy pierwsze ujawnienie numeru, po, po zmianie numeru. Tak, bo zmieniłem numer i podjąłem róż, dużo różnych kroków i się zdenerwowałem, trochę, trochę wynaturzyłem to. I ktoś to nagrał, mimo że ja to natychmiast usunąłem z YouTube'a, ktoś to nagrywał po prostu i to z samego rana było. Czyli, czyli ktoś jakby dwadzieścia cztery godziny na tym czuwał, albo automatycznie to jest nagrywane, nie wiem jak to jest. No ale tak po chamsku po prostu ktoś się zachowuje, żeby tylko wszystkie brudy wyprać na mój temat. Później dziwicie się, czemu ja policji nie powiadamiam, bo tutaj często takie się zdarzały wcześniej, szczególnie jakieś tam, teraz biorę pewne leki dodatkowe, które hamują, lek dodatkowy dostałem, który hamuje agresję, ale, ale potrafię na policję tam coś powiedzieć. No i tak nie, nie, nie bardzo niezręcznie, pokazałem policji tam jakieś materiały jakby na, na nie ataki, no a tam ja też napisałem to coś brzydkiego, jak policjant to zobaczył, to się zdziwił. To miał raczej bardziej może związane było z tą epidemią wtedy, że na, policja na działki nie pozwoliła jeździć oficjalnie. Nie wiem, kiedy będzie otwarte. A skąd ty jesteś, hip-hop? No taki sklep, który ja też bym chętnie zakupy robił, ale pewnie nie będzie najtańszy. Myślę, to tak jak Intermarché. Nie jest takie najtańsze. Było Tesco, akurat rocznica dzisiaj jest jako to otwarcia Tesco. Czy to wczoraj wypadło, czy drugiego otworzyli jakoś, to było w dwa tysiące ósmym roku. Kaufland jeszcze był nie, już zbudowany, a jeszcze nie otwarty, bo to były prze, nieprzepisowa powierzchnia, coś tak, tak samo w Sochaczewie było, ale ta sama firma Tesco budowała. No dwa tysiące siódmy, tak, bo, bo w szóstym skończyli, tak dobrze mówię, yy, szóst, bo, bo pod koniec dwa tysiące siódmego roku otworzyli Kaufland. Tak, to faktycznie, że dwa, na początku dwa tysiące siódmego roku to Kaufland bo robili, otworzyli. Pamiętam takie coś jak na wadze e, kupię jakieś mięso i na wa- zły, zły kod wbiła e, kasjerka i delicję było napisane, że delicję zważyła. Jako mięso, <laughs> mięso jako delicję zważyła. Trzy Biedronki mamy, trzy Dino, jeden Kaufland, jedno Aldi, jedno Lidl, jednego Lidla.
No trochę jest, no to są takie lokalne. No Polo. Polo to wróciło, bo Polo, y, są delikatesy centrum w kilku miejscach. W dwóch miejscach w zasadzie też. Y, a Polo Market właśnie i w trzech miejscach, bo to był po Polo Markecie, a Polo Market oddzielnie powstał po prostu ponownie. Jako oddzielny sklep. To trzy Dino są właśnie u nas w Łowiczu. Trzy Biedronki i trzy Dino. W Kocierzewie też mają i Biedronkę, i Dino. Nieduża jakaś miejsc, nieduża miejscowość, ma rodzinna miejscowość, a, a te takie powstały dwa sklepy właśnie. I Dino, i Biedronka. Dino to bardzo się rozpanoszyło wszędzie. No. Podbija. Tylko na wschodzie Polski chyba nie ma. A Dino jest na Korabce, tam na Seminaryjnej. Za, za przejazdem kolejowym po lewej stronie, za cmentarzem. To był problem z parkingiem, bo nie podnieśli poziomu terenu, jak budowali te Dino, no, i parking był zalewany. Zrobili przepompownię i teraz nie zalewa już. Ktoś nie pomyślał, żeby zawsze jak ktoś buduje, to podnosi teren działki i przy jakąś ziemię, ziemię z ziemią z wykopów, a tutaj nie. Rekonstrukcje są z dawnych lat, bo są te karetki jeszcze starego typu, radiowozy, też stare malowania, malowania te granatowe dawniej co były. W Aldi sobie fajne półeczki pod kwiatki kupiłem, takich nie było gdzie indziej, chociaż podobne troszeczkę były, ale nie składane. Nie muszą być składane koniecznie, ale przy oknie lepiej jak są składane, żeby otworzyć w razie potrzeby na szeroko, całą szerokość okno. Ale są podobne takie w, w tym, w Jusku, a Aldi właśnie takie kupiłem składane, to miało być do dorysowania, potrójne takie ze stelażem. Sobie kupiłem takie. Teraz, teraz nie mają tego, już mają to innego typu półkę, ale to się nie pasuje akurat. Tam pewnie jakiś czuły alarm może, może, a może jakieś myszy tam, bo tam to się sąsiadował Kaufland, sąsiaduje z łąką, może jakieś gryzonie, bo potem byli trutki na myszy, były karmniki, tak zwane karmniki deratyzacyjne, jak to się fachowo mówi. Pudełka z trutką takie wyłożone. Może to generowało alarmy, no nie wiem, może jakiś powiew wiatru, no już wyjścia ewakuacyjne tam są z boku. Ale też się zdarzają fałszywe alarmy, że straż przyjeżdża, pożarowe. Ale to było tak, że ostatnio, że konserwacja była i nie powiadomili straży, nie uzgodnili.
Została znaleziona
Lewiatan był kiedyś e, na długiej, ale tam remont jakiś robią. Teraz
ślady na potencjalnym narzędziu do dokonania przestępstwa i te ślady były później
no, złodziejaszki tam co chwilę łapią. Kiedyś teraz jest widoczny ochroniarz, pojawia się, ale wcześniej to byli pracownicy ubrani incognito po prostu.
pracuje
Nie było takiego widocznego ochroniarza, tylko pracownicy byli, ukryci ochroniarze po prostu. Kamery tam mają. Kiedyś to nawet początkowo to nawet nie było chyba bramek takich przy kasach. Nie stosowali. Kamery to pewnie były już, ale, ale tak nie było, było widoczne to zabezpieczenie, a teraz już zainwestowali trochę tam zabezpieczenia i jak ludzie, złodzieje chyba byli przekonani, że tam najłatwiej ukraść.
podstawy przypisania komuś odpowiedzialności.
W Tesco też mieli taki alarm właśnie, że straż przyjeżdżała. Ale teraz nie słychać, może wyłączyli to przy przebudowie, nie, nie, nie działa to.
Tak, w tych sprawach były analizowane właśnie między innymi ślady zapachowe. Natomiast tutaj nawet nie tyle chodzi o, co chodziło o ten ślad zabezpieczony na miejscu, co o procedurę badania
Ucięta miarka, <laughs> tylko skala do zdjęcia. <laughs> Kiedyś stosowano szachownicę takiego tutaj na policji widać.
które wskazywałyby na konkretnych sprawców. No i niestety sprawa do dzisiaj jest niewyjaśniona.
To musi być skala, żeby wiadomo jak, jaka wielkość danego przedmiotu i dowodu rzeczowego. Wygląda dziewięć dziewięć siedem.
Myślę, że nie tyle wmowa milczenia,
Lekki opad śniegu.
zdecydowanych działań, które doprowadziłyby do skazania, bo te postępowania przecież były, tylko że prowadzone długo, tak ostatecznie doprowadziły do tego, że nikt
Może coś tam słyszałem, ale takie rzeczy, takie rzeczy się często zdarzają.
skazany. I też takie obserwowanie takiej, takiej bezradności, że nic się nie dało w sprawie zrobić, natomiast być może teraz pojawi się ktoś, kto będzie miał dodatkowe informacje w tej sprawie i myślę, że tymi informacjami podzieli się z policją.
Nawet nie wiem, czy kiedy. I znowu tu się zaczyna coś dziać.
Właśnie, a czy mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, co teraz policjanci kryminalni powinni zrobić?
Znaczy, tutaj też możliwe jest na przykład badanie śladów biologicznych, jeśli to narzędzie dalej jest zabezpieczone.
Dobra, kończymy to, bo widzę, że już się zaczyna coś dziać.
Być może są tam ślady biologiczne wskazujące na sprawcę. Jest ogromna różnica pomiędzy możliwościami w badaniu śladów genetycznych pomiędzy